Cześć, witajcie moi drodzy.
Siema.
Gorący okres przedświąteczny, sporo pracy w branży czystości, a my mamy zlecenie takie dosyć nietypowe do zrobienia. Wykładzina, a pokażę Wam, co na tej wykładzinie się znajduje. Sytuacja wygląda następująco. Mamy wykładzinę syntetyczną, zobaczcie te plamy. Te plamy to są plamy z moczu. Jest tutaj piesek, który w tym biurze dobrze podlewa tą wykładzinę i pozostawił takie plamy. Widzicie, dużo tego wszystkiego jest.
Tak, nazbierało się troszkę, tutaj chyba nikogo nie było długo.
Tak, dokładnie. I takie zadanie mamy do zrobienia. Co dzisiaj użyjemy, jakich środków? Dzisiaj użyjemy trzech środków, które pomogą nam usunąć te plamy. Pierwszy jest to U P S od HydraMaster. Odplamiacz, który usuwa plamy z moczu oraz nieprzyjemne zapachy z moczu. Będziemy też używali naszego środka enzymatycznego jako prespraya tutaj do usunięcia pozostałych zabrudzeń, a wszystko wypłuczemy moją ulubioną płukanką RinseOut od HydraMaster. Zaraz pokażę Wam, jak będziemy to robili, jak będzie wyglądał efekt finalny po skończonej usłudze. Najpierw odkurzymy, przygotujemy sobie wszystko. Oglądajcie. Ok, odkurzone, zaczynamy działać. Mamy tutaj nasz U P S rozrobiony w opryskiwaczu w proporcji tutaj sześćset mililitrów na litr, no bo mamy bardzo silne tutaj zabrudzenia. Jak widzicie, Kordian zapryskuje plamy z moczu i wetrze ją tutaj szczotką, ten, ten nasz tutaj środek odplamiacz, żeby właśnie on miał szansę podziałać i rozpuścić plamy z moczu na tej wykładzinie.
Tak, jeszcze troszkę to popsikam na tą najgorszą plamę, żebyście mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak to wetrę.
Tak. No i trzeba mniej więcej tym środkiem po zaaplikowaniu odczekać około dziesięć minut, żeby zaczął działać. U P S od HydraMaster naprawdę daje radę z takimi plamami, ale też chwileczkę czasu potrzebuje.
Tak, musi wejść w reakcję, potem to się ładnie wypłucze wszystko, zobaczycie.
Tak, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Plam jest bardzo dużo, więc troszeczkę tego wcierania będzie. No jak widać, środek zaczyna działać. Powolutku rozpuszcza plamy. My się szykujemy szorowanką walcową. Pamiętajcie, żeby nie dopuścić do wyschnięcia preparatu. I zrobimy tak, że zapryskamy resztę tutaj naszym enzymem rozpuszczonym tutaj w opryskiwaczu. Dzięki temu ruszy nam resztę zabrudzeń z wykładziny i wypłuczemy płukanką RinseOut od HydraMaster.
Vroom, vroom, it's a car. Choo choo, it's a train. Bounce, bounce.
Wcieramy. Zobaczcie, jak ładnie plamy nam się rozpuszczają w tej chwili. O.
Już widać, jak środek ładnie rozpuścił nam plamy.
Tak, Adam, jak tutaj pokażesz widzom, to no już widać różnicę, gdzie było wtarte walcówką, a gdzie nie.
Tak. Dokładnie, tutaj widać, widzicie, jak to działa. O, może Kordian, bierz na te plamy, będzie, będzie właśnie teraz efekt, jak działa.
Tak, teraz zaprezentujemy.
O, zobaczcie, jak to się teraz pięknie nam tutaj te plamy aż znikają w oczach, rozpuszczają się. I o to właśnie chodziło.
Tak, jak się wypłucze, to już w ogóle nie będzie śladu, zobaczycie.
Mhm. Dokładnie.
Bounce, bounce, it's a ball. Hello, hello, it's a doll.
No i okej, słuchajcie, mamy pół pomieszczenia zrobione. Zobaczcie, jak to wygląda. Wykładzina tutaj już została uprana, jeszcze ten kawałeczek. Zostało nam tu przy samych schodkach. Jak widzicie, to ładnie się wypłukuje. Wykładzina już zupełnie inaczej wygląda. Ja teraz włączę ekstraktor, wypłuczemy elegancko.
Zrobione, niezrobione. Adam dalej działa.
Będziemy ściągać, to było najgorzej. Najpierw wypłuczemy tutaj tak mocniej, podając płyn. No, takie przejście na sucho też warto zrobić, żeby odciągnąć maksimum wilgoci. O, widzicie? O, i takim sposobem nasze plamy ładnie nam tutaj się wypłukują. Od razu widać gołym okiem, gdzie zrobione, gdzie nie zrobione. Za chwilkę pokażemy Wam, jak będzie całe pomieszczenie wyglądało już po zrobionym usłudze. I zadanie wykonane. Pamiętacie początek filmu? Jak wyglądała wykładzina? Ile było plam? Wszystko ładnie poschodziło.
Jest elegancko, pięknie.
Tak, zestaw tutaj nasz bardzo dobrze się sprawdził na tej wykładzinie. Mamy pewność, że nic nam tutaj już nie wyjdzie. Klient na pewno będzie zadowolony z takiego efektu.
Każdy by był.
Każdy. To prawda. Jak widzieliście, zadanie nie było takie trudne. Wszystkie środki, które używaliśmy na tym filmie, znajdziecie na naszej stronie sklep myślnik proshop kropka p l.
A warto, bo ułatwiają robotę.
<laughs> To jak widzieliście na pewno. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.
Hej!
Okay, let's go.